Cześć, tutaj Adrianell. Witam Was w pierwszym odcinku z gry Dungeon Defenders. Z tej gry zrobię krótką serię, znaczy może nie taką krótką, jak wylewelować postać od pierwszego do 78 levela. Pokażę to na przykładzie maga. Mój mag wygląda tak. Ma kostium mumii. Tych kostiumów jest jeszcze kilka fajnych do wyboru, tylko nie mam wszystkich odblokowanych, ale mam je wszystkie wykupione. Pokażę na przykładzie maga, ponieważ myślę, że najłatwiej jest na nim pokazać to. Zresztą najlepiej właśnie jako swoją pierwszą postać zrobić maga, wylewelować go w jakiś szybki sposób i później robić inne postacie, bo postać na wysokim levelu pomaga ubrać inne postacie, które się robi w następnej kolejności. Jak widzicie, ja mam 121 milionów many, bo mam
A Friday is when they say one that meant your mother. My prices are not negotiable.
o tyle postaci. Nie wszystkie są ubrane, wiadomo. Ta postać jest właśnie zrobiona specjalnie na potrzeby tej serii. Nazwałam ją guide, czyli no taki przewodnik, taki poradnik, taki jakby wiecie, od poradnika w tym sensie o to chodzi. Żebym wiedziała, że to jest ta postać, <laughs> innej jakiejś nie odpalała. Na tej postaci będziemy wszystko ładować w statystyki wieżyczek. Zaczniemy od damage'u, później będziemy szli w attack rate'a i na koniec w HP-ki tych wszystkich jego wieżyczek. Zaczniemy może już tak. Zaczynamy od pierwszej mapki na easy w trybie hardcore, bo to zwiększa nam ilość zdobywanego expa. Ten krótki filmik. Chyba trochę za cicho będzie ten filmik, no ale cóż. Może wam trochę zgłośnię. Zresztą tutaj fabuła nie jest najważniejsza, ważna jest grywalność tej gry. Można się naprawdę uzależnić od tego. Napieprzanie tych orków, goblinów, elfów i wszystkich innych to jest po prostu piękne. I jak już mówiłam, uzależniające.
No to jak widzimy w tym filmiku, no to fabuła to jest taka, że bohaterowie sobie wyjechali i zostawili swoich uczniów. Małych takich dzieciaki niedorośnięte, niedojrzałe. Dzieciaki coś zepsuły i dlatego przybyły hordy właśnie goblinków i innych takich dziwolągów. I teraz dzieciaki sobie muszą poradzić, bo bohaterów nie ma. No, na początek musimy postawić wieżyczki. Na niskich levelach to jest wkurzające, bo trzeba latać ciągle, zbudować coś i lecieć znowu po manę. Wolę już mieć wyższy level i wtedy więcej tego. Więcej rzeczy mogę zbudować bez latania. Myślę, że to jest jedno z lepszych ustawień tych wieżyczek. Pewnie są jeszcze jakieś inne skuteczne opcje. Wiadomo, jakbym postawiła je tutaj wyżej, to też by było ok, ale tak zawsze robię i tak już chyba będę robiła. Postawimy tutaj łącznie 6 wieżyczek na dolnych schodach i po 4 z tej strony i z tamtej u góry tam. Znaczy się nie, na dole, wróć. <laughs> Nie ta perspektywa. No. I to chyba na tyle. Stańmy tu, żeby ładnie widzieć to wszystko. Będziemy levelować właśnie taką metodą, że wieżyczki będą zadawały cały damage. No chyba że nie da się po prostu czegoś, no, wykończyć tymi wieżyczkami, to wtedy się dobije jakoś tam ręcznie. Ale właśnie postaramy się jak najwięcej takich sytuacji unikać. Żeby po prostu więcej expa dostać, bo jeśli wieżyczki same zabijają wroga, to dostajemy więcej expa. To samo jeśli na przykład my byśmy bez żadnego damage'u z wieżyczek byśmy zabili wszystkich przeciwników, to wtedy też by było więcej expa. Musi być jeden rodzaj, jedyny rodzaj obrażeń <clears throat> przez całą falę, to wtedy dostajemy więcej expa za taką, nie wiem, za taki hardkorowy tryb gry. <laughs> Stawiamy dalej.
Tak w ogóle pierwszy raz gram na takich ustawieniach graficznych. Nie wiem, jak to będzie w filmiku wyglądało. Mam nadzieję, że będzie wyglądało nieźle. Jeśli będzie źle, to następny odcinek nagram w jakimś innym ustawieniu. A tam jeszcze coś jest niezebrane. I tu. Dawaj. Dobra. Odpalamy. <clears throat> Dobra, podczas tego mogę sobie nalać picia. Jak większość let's playerów w Polsce też pije czarną wodę, jakby to powiedział Husiek. Ale oni chyba piją zwykłą, a ja piję czarną wodę zero. No, to jest lepsza. <clears throat> No, jak widzicie już level. Idzie to całkiem nieźle. A do końca mapy jeszcze powinniśmy 3 levele wbić, o ile się nie mylę. Tak w ogóle nagrywam to już drugi raz. Za pierwszym razem miałam problemy z wyrenderowaniem filmu. W związku z tym nagrywam ten filmik od nowa w innych właśnie ustawieniach. Może tym razem nie będą błędy wyskakiwały. 4 razy próbowałam tamten filmik wyrenderować. No niestety coś się zjebało. Oprócz tej serii jeszcze zacznę dwie inne serie. To znaczy nie z Dungeon Defenders, ale tak już mogę sobie pogadać, bo zamierzam dzisiaj zacząć kręcić. A mianowicie kupiłam sobie Borderlands i kupiłam sobie Dead Island. Tak w ogóle, jeśli ktoś chciałby kupić sobie Dead Island, to A szkoda mu 29 czy ile teraz stoi na Steamie? Chyba 29 euro, o ile się nie mylę. Szkoda mu takiej kasy, to mam fajną informację, a mianowicie znalazłam stronkę z keyami do Steama. Znaczy wiem, że jest mnóstwo takich sklepów z tymi keyami, ale znalazłam taką fajną, gdzie mają promocję właśnie na Dead Island. Można kupić za 49,90 złotych, a nie za 70 albo 90, zależnie od strony, bo na różnych stronach są właśnie takie ceny. Od 70 do 90 zł widziałam, a tam znalazłam za 49 i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Może później podam gdzieś to linka do tego sklepu pod filmikiem gdzieś tam. Bo mają też promocję na inne jakieś tam gry. Nie pamiętam teraz konkretnie na jakie, ale kilka takich fajnych promocji mieli. Też się zastanawiałam, czy nie kupić. Ale w końcu zdecydowałam, że nie będę wydawać kasy na gry, w które jakoś tak niekoniecznie będę dużo grała. Mam pewność, że w Dead Island będę grała i że w Borderlandsy będę grała, bo naprawdę podobały mi się te gry. Oglądałam z nich różne, różne, różne filmy i w wykonaniu różnych ludzi. Stwierdziłam, że po prostu gry są fajne i muszę je mieć. Dlatego kupiłam i też będę coś nagrywać. Tylko nie wiem jeszcze w jakiej formie, bo mogłabym w sumie nagrać coś z Borderlands na multi, jakiegoś koopa, tylko że jedynie jedna osoba z moich znajomych Steamowych ma tą grę. I jest to mój chłopak. Nie wiem, czy byście chcieli oglądać, jak gram z moim chłopakiem, bo to może być takie troszeczkę śmieszne.
Ale jeszcze zobaczę. Może będę na singlu nagrywać, może nie. Może z Piotrkiem. Zobaczymy. W sumie Yogscast nie ma jakichś problemów z nagrywaniem razem. To znaczy Louis z tą... Jak ona ma? Nika Malomadia, ale jak ona się nazywa? Jest Hanna. O, Hanna ona jest, tak. Więc w sumie może to wcale nie będzie aż takie głupie. Zobaczymy. Ale z Dead Island będę na pewno na singlu nagrywała. No, widzicie, już znowu level. Tak w ogóle tą postać robię na... Znaczy teraz gram lokalnie, a postać ogólnie robię na właśnie... Na open albo na lokalnie, zależy jak będzie mi się chciało. Może będę grać też na necie, chociaż wątpię. Większość moich postaci to używam tylko na właśnie lokalne gry. Chociaż czasem oczywiście odpalam sobie tego open neta, bo sprzedaję itemki, które zdobywam tutaj właśnie lokalnie. Później sobie otwieram sklepik AFK i sprzedaję to wszystko. A nie gram na ranked, bo nie mam w sumie z kim. A tak samemu troszeczkę jest kiepsko. Ceny w sklepach duże. A jak będę sama znowu przechodzić, to będzie trwało wieki. Jakbym miała od zera zaczynać. Bo jak wiecie, wszystko, każde ulepszanie, każdy item, każde wszystko kosztuje manę. A jak już tutaj mam, ile mam tych postaci na max levelu? 6? 5? Jak już mam tyle postaci, to nie chce mi się po prostu od zera zaczynać. Oczywiście kiedyś to zrobię na pewno, bo chcę mieć wszystkie achievementy odblokowane. No może nie wszystkie, wszystkich pewnie mi się nie uda, ale wiadomo, że chcę mieć achievementy i będę I będę musiała sobie pograć na rankedzie, żeby je zdobyć. Ale jak na razie nie będę się w to bawić. Tak w ogóle nie wiem, o której zaczęłam nagrywać i nie wiem, ile to będzie trwało. Ale nagram chyba tylko tą mapkę dzisiaj. I w następnym odcinku nagramy coś dalej. Na tej mapce niestety będziemy musieli jeszcze pograć chwilę, bo żeby później było łatwiej, trzeba będzie przejść tą mapkę 3 razy. 3, dobrze mówię, tak. Bo na easy, na normalu i na hardzie. A później wszystkie mapki będziemy przechodzić na hardzie. No i widzicie, jedna mapka, mamy 5. level. Jakbyśmy to robili bez hardcora, to bodajże byłby trzeci, albo czwarty, nie jestem pewna, nie pamiętam. Ale zawsze, zawsze to szybciej na tym hardkorze. Później na tych już takich bliżej końca mapkach będzie to większa różnica w punktach między hardcorem a bez hardcora. Bo na razie to tam nie jest jakaś wielka. No ale najlepiej od początku zacząć z tym hardcorem, żeby się tak zaprzyjaźnić. No dobra, to to. Na początku wiadomo, nie ma jakichś tam nie wiadomo jakich tych itemków. Ale może to unlock, unlock. Sprzedamy wszystko i kończymy. Może nagram jeszcze jeden odcinek, albo... Aha, miałam to sprzedać, nie? Jestem ogarnięta jak zawsze. No sprzedaj to. Więc teraz wracamy do tawerny. Jeśli byście chcieli coś konkretnego zobaczyć z tej gry, na przykład jak mi idzie tym moim... Ojojoj, coś się stało z grą. Ścięło się, nie wiem czemu. Ale dobra. Jakbyście chcieli na przykład zobaczyć, jak działa mój mag, też zrobiony w ten sposób, na maksymalnym levelu już i ubrany, to mogę wam to pokazać w jakimś takim krótkim filmiku.
Jeśli byście chcieli coś jeszcze innego zobaczyć, na przykład jakieś konkretne mapki, jak przechodzę innymi postaciami na przykład, to mogę też takie coś zrobić. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu czy w wiadomości prywatnej. Ja chętnie nakręcę coś jeszcze stąd, oprócz tej serii. Jeśli ktoś, kto mnie ogląda, ma tą grę na Steamie i chciałby pograć ze mną, to również proszę napisać, dodam do znajomych i pogram chętnie. Czy na Ranked, czy na Open, jak to tam gra. To by było w sumie na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, łapkowania, pisania komentarzy, bo to zawsze pomaga poprawiać jakość swoich filmików. I to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć!